Cuenca, położona w środkowej Hiszpanii, to miasto pełne wyjątkowego uroku i historii, które zachwyca swoją niepowtarzalną architekturą oraz spektakularnym położeniem na skałach pomiędzy rzekami Júcar i Huécar. Najbardziej znanym symbolem miasta są Casas Colgadas, wiszące domy, które dosłownie zdają się unosić nad przepaściami, oferując niezapomniane widoki. Warto odwiedzić również malownicze Stare Miasto, wpisane na listę UNESCO, gdzie wąskie, brukowane uliczki prowadzą do katedry Nuestra Señora de Gracia, jednego z pierwszych gotyckich kościołów w Hiszpanii. Cuenca to także centrum sztuki współczesnej. Muzeum Hiszpańskiej Abstrakcji mieści się w jednym z wiszących domów. Przyroda otaczająca miasto, z wąwozami i szlakami, czyni je idealnym miejscem na piesze wędrówki i odpoczynek wśród pięknych krajobrazów.